dwa F D jeden, to się robi poważne. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jak sami widzicie, nagrywam odcinek z samym sobą, a tak zupełnie na poważnie to jest to N P C, bot. To dzisiaj sobie zagramy w moją mapkę na modach. Mapka nazywa się Powalona Majówka Enziego bodajże. Jesteśmy na survivalu, mamy być na survivalu. Jest to moja mapka. Jest to, uważam, jedna z moich najlepszych mapek, jakie ja zrobiłem. Jest to mapa na modach. I dla widzów, którzy nie ogarniają, jak wgrywać mody, to mogą zobaczyć u mnie, jak ta mapka wygląda. Na mój filmik z tej mapki. Ogarnijmy sobie zasady. Zasady. Nie oszukuj, graj na survival, niszcz tylko to, co postawisz w razie potrzeby weź jedzenia z G M jeden, musisz zmieniać pogodę miłej gry. F D jeden. Fajnie. Zasa- fabuła. Fabuła. Enzi chciał spokojną majówkę z kolegami, ale jego dawni wrogowie powracają i chcą go i jego kolegów pokonać. Także no, robi się całkiem ciekawie. Zważywszy na to, że to jest moja mapa. Start. Nie wiem jak wy, ale ja jestem bardzo ciekawy, co zawiera w sobie mapka o nazwie M Enzi Powalona majówka Enziego. Play. Ale ładny dzień. Pójdę do Franka Marianka. Na grilla pewnie jest już tam F D jeden Zuzia Trump i Budda T V. I ożywiłem nareszcie pamięć o Buddzie T V. Budda T V pojawił się tylko w jednej mojej mapce i była to mapka świąteczna, święta Enziego i Wigilia youtuberów. Potem się już Budda w moich mapach nie pojawiał. A teraz się pojawia. Ponownie. O, i ja wiem o tym, że tutaj po pierwsze ja chyba pozwoliłem na robienie czegoś takiego jak Weather Clear. U, mail. E, że ten. Że miałem taki pomysł, taką wizję, niestety tu idzie świata wyjść przez moją pomyłkę, ale miałem taki pomysł, że dam śnieg u góry, mimo że to nie ma sensu, bo jest maj. Zgodnie z fabułą tej mapy, ale no. Co się stało? Mieszkaniec wioski, mieszkaniec wioski. E, tu mamy lawę, mamy wykończonego mieszkańca wioski. Mnie ciekawi, co się stało. Płacz. Trump spokojnie grillował. Franek, Franek robił film, a Zuzia i Czarnek już odpoczywali, kiedy doszło do eksplozji, znikąd wyskoczyli antyczarnkowcy pięć, porwali ich, tak na Skillej mnie bił, podpalił dom i zostawił notatkę. Jeżeli ktokolwiek się tutaj pojawi, kto powie, że nie ma bardziej posranej fabuły, to jest w błędzie. W ogóle to są właśnie moje mapy, to jest poziom moich map. Notatka do Enziego. My sobie zaraz zajrzymy. Um, jak sami możecie zobaczyć, głupi humor tych map jest zachowany. A to mi się przypadkiem zepsuł N C, M P C, ale żeby go nie usuwać, bo się nie, nie wiedziałem, jak to zrobić, to go zostawiłem tak ozdobnie. To Enziego. Enzi, jeśli to czytasz, to wiedz, że porwałem twoich przyjaciół. D F D jeden, Trumpa, Czarnka pięć i Franka Marianka. Um, a Zusi chyba zapomniałem tutaj wspomnieć. Są zakopane na ryzach powodzenia Skiller.
W ogóle ciekawi mnie, jakby w ogóle... <laughs> Fajna mapka. Jak ja złapię skillera, to będzie bolało. Najpierw muszę jechać do tymczasowego <laughs> następcy Trumpa, czyli Baracka Obamy. Obama. No widzicie, moje mapki już chyba powoli dochodzą do poziomu map Czarnka pięć. Witaj, Obama. Obama, czego chcesz i kim jesteś? Jestem od Czarnka pięć od Trumpa. Okej, ale czego chcesz? Skiller, sam go znam. To uciekł i bolą Trumpa, Czarnka pięć i innych. Ma, mam ci pomóc? Tak, nie ma problemu. Słuchaj, daj ci armię U S A. Dziękuję. A zostaniesz na kawę chętnie. Tymczasem Skiller. Nie mogę. To jest już dosłownie taki szczyt komediowy. Moje mapy to jest po prostu arcydzieło, jeśli chodzi o komedię. Moje mapy są jednymi chyba z najzabawniejszych map w Polsce, no bo powiedzcie sobie sami. Czy widzieliście kiedyś mapę, w której Skiller musi iść do prezydenta Rosji? Nie będę czytał jego imienia, bo będzie mi YouTube ocenzuruje, bo YouTube jeszcze coś zrobi. Kim jesteś? Obama jest chce wysłać wojska na Ukrainę. O nie! Daj mi swoje wojska, to cię obronię. Dobrze, to za pajac użyje tych wojsk przeciwko Enziemu, pewnie dogadał się z Obamą. Te wojska są teraz moje, Dimitri, weź... Mhm. Nie przeczytam tego i wyślij do Somalii do piratów. Nara, nie przeczytam tego. Nie, bo jeszcze YouTube mi ocenzuruje, bo ostatnio czytałem, że YouTube jakieś słowa cenzuruje na filmach, a tego nie chcemy. Jak ja mam, jakie, to, bo to teraz mam wojsko, to ja tak się z Zakopanego. O, spytam się go, Piotr. Enzi, zawieziesz mnie po trzeźwo do Zakopanego, a masz żubra, ale na trzeźwo, no ale masz czy nie? Mam, ale weź mnie. Mam, ale nie wieź mnie. Nie, zawiozę cię tam siłą. Nie, dwie godziny później rozbili się w okolicach Zakopanego. Super fabuła, naprawdę. Powiedzcie mi, czy wy już kiedyś widzieliście mapę z takim poczuciem humoru? Od czasów Czarnka pięć chyba takich śmiesznych mapek nie było. To za pajac, jechał siedemset na godzinę, no nic jestem na miejscu. I tu mamy ruiny auta. Fajne te ruiny, polecam. Polecam, znaczy jestem. Rysy pięćset kilometrów basa Skillera. Jestem. No i labirynt, super. Labirynty są w ogóle na odcinkach strasznie nudne. W ogóle zrobiłem dla was kolejną mapkę, mapka e, z dziesięć poziomów, na której będzie dużo różnych takich właśnie fajnych poziomów do przejścia, taka mapka dla ludzi, którym się nudzi. Mapki jeszcze na Minecraft mapy nie ma, ale mam nadzieję, że niedługo będzie. A, i zmieniłem jeszcze ostatnio hosting. Moje mapy były do niedawna hostowane na Mediafire. Zmieniłem to i teraz je hostowałem wszystkie na, e, kurczę, na hostuje kropka p l. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, no bo jednak hostuje kropka p l to jest taka prawdziwa polska strona z hostowaniem. A my, a ja jestem patriotą. <laughs> Patry... Tak w sumie, poczekajcie, bo to mi tu przeszkadza. To pewno...
Będzie prościej. Będzie prościej i lepiej. Dlaczego już tyle problemów? I jeżeli wam się takie coś dzieje, to po prostu sobie wpisujcie komendę clear i grajcie dalej. Jest noc. Ja tylko zapomniałem wam dać, ale ja mam taką radę dla wszystkich, bo ja bardzo lubię Noktowizję, e, e, tutaj e, miksturkę Noktowizji, bo dzięki niej są takie ładne widoki. No zobaczcie, jakie ładne są widoki dzięki temu. I dzięki temu zachowuje noc swój urok, a jednocześnie nie przeszkadza nikomu. Przynajmniej w moim odczuciu. Czuję się jak w jakimś Ninja Warrior trochę. F D jeden. Fajnie. Ta mapa jest mega fajna i myślę, czy jej nie dać, nie dać dziesięć na dziesięć. I jestem, muszę przyznać, że jestem zadowolony z tego projektu, bo jest jeden z moich najlepszych projektów, jeden z moich najlepszych mapek. Jestem, ale co to, Czarnek? Enzi, Czarnek pięć to ty? Nie, ja jestem <laughs> Przemysław Czarnek. Nie mogę cię wpuścić, ale słuchaj. PiS nie rządzi Polską, ale gdyby skorumpował wybory w dwudziestym siódmym na PiS, to bym cię wpuścił, niech będzie. Ajajaj, tu jeszcze płaski świat widać. Ale jak sami widzicie, to jest właśnie poziom moich mapek. No po prostu najlepszy humor, poczucie humoru, jakie może być. Zadanie, zhakuj komputer. Wujku. Spokojnie. I nie zapomniałem, widzicie, o tych trollach. Te trolle, które były z moich pierwszych mapek, powracają. X D D. No, musicie, napiszcie mi w komentarzach, jak wam się taka mapa podoba. Armia U S A, Dimitri, Dimitri, Skiller, Paweł, a tu? Zuzia, Buta T V, Janek, Janek Trump. To jest takie piękne, to tutaj zrobiłem, naprawdę fajne. Dalej, Skiller. To Paweł jest winny, Paweł to ja, szef Z U S, z mapki N Z Pechowy Dzień. Co? Gdzie finansowałem antyczarkowców pięć, a Taylor Swift to był tylko hologram. Ja nienawidzę cię, chcę cię zniszczyć, ale za co? Byłeś miły i Z U S miał pozytywne opinie, a Z U S ma być zły i ludzie mają tam cierpieć. To teraz moja zemsta, to teraz będzie to moja zemsta. Armia U S A ci nie pomoże, bo właśnie Dimitri porwał Obamę.
I U S A i Rosja są moje i nazwę Jezus. Paweł, a ciebie za karę wyślę do wnętrza kury. Haha. What? Co? Widzicie, jeszcze Z U S, nie mogę. To jest już poziom piękne. Naprawdę docencie te mapy, bo to jest piękne. Zadanie, wyjdź z kury. Głowa kury. Naprawdę, poczucie humoru na tej mapie, jak, jak sami widzicie, jest dosyć duże. No ale co, no w sumie to są moje mapy. Moje mapy muszą mieć bezsensowną fabułę. Uwaga! Ale już z tej kury wychodzimy. Nie! Jaki głupi błąd. Co jest? Dobra, nie mam na to nerwów, poczekajcie. Jest. Survival miał być. Co może nie do końca nawet pamiętam. Ja pierdzielę. I nie wleciałem nawet do tej wody. Ja pamiętam, że ja ustawiałem survival, ale mieliśmy o jakichś tam chyba grach. Nie pamiętam już znaczy, co to jest. Darkness Dealer. Najpierw zawarł dialog z Darknessem. Aha. Hmm. To jest... And Darkness Dealer pomocy szef Z U S chce zniszczyć świat. <laughs> To jest najlepszy dialog, jaki dosłownie mogłem napisać. Szef Z U S chce zniszczyć świat. To niedawno, słuchaj, po zakończeniu Minecraft więzienia jesteśmy popularni. Chcemy ci pomóc, ale najpierw musisz coś dla nas zrobić. Z U S chce zniszczyć świat. To jest absolutnie najbardziej komediowe, co mogłem napisać. Poziom komedii sto procent. Jestem doświadczonym e, dealerem brukselek do Brukseli. Niedaleko reszty giga Brukselka zerwie ją i będziemy bogaci i pokonamy Pawła. Ale to mnie denerwuje. Ma być clear. Dla tych ludzi, którzy się jakkolwiek zastanawiają, ten dialog z Brukselą nie był może najlepszym pomysłem dla mnie, ale nie miałem pomysłu, co dać i chciałem dać coś takiego głupiego. A myślałem, że jak Brukselek wszyscy nienawidzą, to będzie to pasować. A czy pasuje, to już wy sobie musicie sami ocenić. I środku woda. Idealne określenie tego, jak wielu ludzi czuje smak Brukseli. Nie z nim, a z nim. Mam, super, mamy teraz i pokonamy Pawła. Mam pomysł, jak stworzymy S U S, który będzie tym samym co Z U S, ale lepszy i pokonamy tym Pawła.
Z U S pokonało Z U S, a Paweł trafił do, do, trafił nie do więzienia, a do świata nie ma mocnych dwa za karę. Happy end. Koniec mapy. Koniec, dziękuję za przyjście mojej pokręconej mapki. Mamy trzynaście minut materiału. I powiem tylko tyle. Jajku, to było piękne. Szkoda, że już nie jest organizowany plebiscyt na mapę roku, bo moja mapa byłaby chyba do takiego czegoś murowanym faworytem. I to jest już moim zdaniem moja... I jestem z tej mapy zadowolony. To jest już taka moja mapa na poziomie, taka mapa, która już moim zdaniem się... Taka, taka już mapa to jest moim zdaniem na lepszym poziomie, która już by się nadawała. Do tak, na, tak jak ja mam wrażenie jakieś, nadawałaby się do... Taka lepsza moja mapa i moja ocena tej mapy to jest... Będziecie na mnie obrażeni, pewno wielce źli, ale dziesięć na dziesięć, tak, tej mapie mojej wystawiam ocenę dziesięć na dziesięć, czy wam się to podoba, czy nie. Mapa dziesięć na dziesięć ode mnie otrzymuje. <laughs> Super humorystyczna. Poczucie humoru, co było dla mnie najważniejsze, się spełniło. Jeszcze polatajmy sobie tą minutkę, żeby było piętnaście minut na materiale, ale... Uhuhu, to było coś niezwykłego, ta przygoda. Um, I w sensie to ten. Wy już będziecie, wy już wiecie, że jestem z tej mapy mega zadowolony. I to jest już mapa, która ma poczucie, to jest mapa z poczuciem humoru map Czarnka pięć. Jestem Czarkiem pięć dwa zero. No, kończy się teraz, będzie piętnaście minut i kończymy odcinek. Do widzenia.